Jak część z was mogła zauważyć, dzisiejszy odcinek wjechał o jeden dzień wcześniej, ale jest do tego dobry powód, a w zasadzie dwa powody. Po pierwsze, jutro jest Światowy Dzień Singla i jest to doskonała okazja, by zrobić sobie samemu prezent, na przykład nową drukarkę trzy D. Zaraz wam o niej opowiem. Po drugie, w związku z tym świętem na AliExpress zaczynają się mega zniżki i można kupić wszystko taniej. Na przykład taką drukarkę. Dla każdego, kto ma tam konto, mam taki kod, który da wam nie takie skromne cztery dolary zniżki przy zakupach za ponad trzydzieści pięć dolarów, a dla każdego, kto jeszcze nie ma tam konta, mam taki kod, który również da wam sympatyczny rabat na zakupy na start. Więcej info o kodach znajdziecie w opisie. Jest jeszcze jedna rzecz, według mnie dość fajna, szczególnie dla graczy, bo są to gry, które AliExpress dodał na swoją stronę i do swojej aplikacji. Grając w nie możecie zgarnąć kupony zniżkowe, w tym nagrodę główną tysiąc sto jedenaście dolarów do zgarnięcia właśnie jedenastego jedenastego. Można być szczęśliwym singlem? To pytanie pozostawiam otwarte, ale z takimi promkami i gadżetami na pewno szczęśliwszym. A jak już o gadżetach mowa, na dzisiejszy odcinek przygotowałem całe pudło gadżetów dla graczy z drukarki trzy D, które z pewnością uszczęśliwiłyby niejednego z was. By je zobaczyć, oglądajcie do samego końca, a jak jesteście szczęśliwi, że nagrywam takie odcinki, to możecie to wyrazić, zostawiając łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji wraz z dzwoneczkiem na kanale, po to, by być jeszcze szczęśliwszymi, po to, by być na bieżąco z kolejnymi. A teraz zaczynamy! Wydrukowałem tutaj takie rzeczy, że zwariujecie. Na start, zgodnie z obietnicą, kilka słów o mojej nowej drukarce, czyli Ender trzy V dwa. Jest to następca modelu Ender trzy Pro, z którego korzystałem do tej pory, ale czym się różnią i dlaczego kupiłem drugą? Już tłumaczę. Różnią się kilkoma ciekawymi technicznymi detalami, takimi jak na przykład to, że do tej pory zasilacz znajdował się w tym miejscu i niepotrzebnie wystawał. Teraz ukryty jest w podstawie, tak że praktycznie w ogóle go nie widać. Mamy też dodany mechanizm napinania pasów, którego wcześniej nie było, pokrętło do wysuwania filamentu, troszeczkę inny design wiatraczka, ale z rzeczy naprawdę fajnych, które mnie osobiście cieszą, jest to, że mamy wmontowaną szufladkę na narzędzia i kolorowy, ładny ekranik, który dodatkowo możemy odczepić i według mnie to jest duża różnica, bo poprzedni wyglądał tak, no dosłownie jak z zeszłej epoki. Jest jeszcze jeden ważny upgrade, szczególnie gdy trzymamy naszą drukarkę w pokoju, w którym na przykład śpimy, a chcemy drukować w nocy. Ta drukarka dzięki nowemu modelu płyty głównej jest znacznie bardziej cicha. Poprzednia brzmiała tak. A jak głośno pracuje ta? Przekonajmy się, do tego przyda nam się jakiś ciekawy projekt, na przykład y, to. O, nazwałem go Koksaczu, spróbujemy go wydrukować w trakcie nagrywania odcinka, a na końcu ktoś z was otrzyma tą figurkę. O ile się wydrukuje. Okej, przerzucamy kartę, wkładamy ją tutaj, na niej jest nasz projekt, wybieramy, yeah, Koksaczu, klikamy. Nasza drukarka się nagrzewa i lada moment zacznie pracować. Uwaga, timelapsik.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief.
Drukarka szykowała się do pracy równiutkie pięć minut i lecimy. Jak widzicie, nasza drukarka już rozpoczęła pracę. Jeżeli chodzi o jej głośność, pracuje bardzo cichutko. Jeszcze raz porównajmy ją do poprzedniej.
Jedyne, co tutaj słyszymy, to wentylatory, a pozbyliśmy się całkowicie tych mechanicznych, nieprzyjemnych, trzeszczących dźwięków, które w środku nocy bez problemu mogłyby nas zerwać na równe nogi. Okej, ja idę odstawić ją na drugi stół, bo potrzebujemy więcej miejsca na gadżety, które już wydrukowałem, a wy oglądajcie odcinek do samego końca, by zobaczyć, czy nasz wspólny dzisiejszy print się uda, bo jak tak, to ktoś z was go dostanie. <clears throat> Na biurku każdego gracza prędzej czy później robi się bałagan i często wynika on z nadmiaru rzeczy, dlatego druk numer jeden to coś, co pomoże nam to ogarnąć. Drukował się ponad osiem godzin, ale spójrzcie sami na timelapsa. Mamy piękną heksagonalną strukturę i bardzo, ale to bardzo satysfakcjonujący wydruk. A jego finalnym rezultatem jest taki oto piękny kubeczek w moim ulubionym kolorze o siateczkowej strukturze, do którego możemy takie akcesoria zapakować i cyk, bałaganu nie ma. Spoko to wygląda, nie? Strasznie spoko według mnie. Wracając jednak do tematu samego wydruku, kiedy przyjrzymy się mu bliżej, to można zauważyć, że pojawiły się takie małe niteczki, bo tak naprawdę ta struktura jest bardzo trudna do wydrukowania dla naszej drukarki, dlatego że gdy drukuję w ten sposób, to niektóre elementy, takie jak tu czy tu, są niemalże drukowane w powietrzu. No a wiadomo, że jeżeli filament ma zastygnąć w powietrzu, to trochę ciężej niż jakby miał zastygnąć na płaskiej, równej, stabilnej powierzchni, prawda? W tym przypadku na szczęście ani te grubsze, ani te cieńsze niteczki nie psują naszego wydruku i w dalszym ciągu wygląda bardzo, bardzo ładnie. Jeśli jednak chcemy się ich pozbyć, można to zrobić bez najmniejszego problemu za pomocą pilniczka. I biureczko ogarnięte, a pilniczek też można wsadzić do środka. Jak już jesteśmy przy temacie heksagonów, to tym razem coś mniej praktycznego, ale zdecydowanie bardziej ozdobnego. A jest to coś takiego. Jeden taki panel drukował się przez cztery i pół godziny. Timelapse wyglądał właśnie tak i do tego taka rameczka, która drukowała się przez trzydzieści minut i szybciutko wyglądało to właśnie tak. Do czego to służy? Już tłumaczę. Tą rameczkę wklejamy sobie na nasz panel w ten sposób. Wygląda to właśnie tak. Teraz można obrócić go na drugą stronę i tutaj przez te dziurki przeprowadzić ledy. Co więcej, panele można łączyć za pomocą takich właśnie łączników. A z racji tego, że można je łączyć, to przygotowałem kilka sztuk. Mamy półprzezroczystą zieloną i taką półprzezroczystą o neutralnym kolorze. I jeszcze na wszelki wypadek dodatkowe dwie białe wydrukowałem i to wszystko zajęło mi dokładnie tyle godzin. To strasznie dużo godzin, ale miejmy nadzieję, że efekt będzie tego warty. Dajcie mi sekundę, poskładam to do kupy.
Today for a minute, I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking
Rameczki naklejone i musicie przyznać, wygląda to super jeszcze zanim jest doświetlone. No to teraz obracamy to na drugą stronę, łączymy za pomocą naszych łączników.
to me, they want the best of me now, best of me now, best of
Powkładane, nawet dałem ich trochę na zapas, a teraz czas poprowadzić ledy.
best of me now, best of me now, best of me.
Okej, i wszystko gotowe, ledy elegancko rozplanowane, ale jak widzicie, wspomogłem się klipsami biurowymi, które przytrzymują taśmy, które jeszcze dodatkowo dokleiłem na kleju, ale myślę, że na ten moment możemy je zostawić w tym miejscu, tylko złożymy sobie rączki, żeby ładnie dochodziło do ściany. Ło, patrzcie, jak to super wygląda, wyobraźcie sobie to na ścianie? Ale sztos, dobra, świecimy to. Uwaga, uwaga, proszę państwa, to jest bardzo ważny moment. Trzy, dwa, jeden... No i świeci elegancko. Wybierzmy sobie jakiś jeden kolor, na przykład niebieski może? Okej, i w niebieskim kolorze wygląda to właśnie tak, bardzo ładnie, ale przydałoby się jeszcze zgasić światło. I przy zgaszonym świetle to wygląda naprawdę super. Tak więc chodźmy to gdzieś zawiesić. Okej, jak widzicie, wszystko zamocowaliśmy, wow, dziwnie mnie to słychać, pod nienawistną kartką naszych realizatorów i całość prezentuje się właśnie tak. Jedyne, do czego mam zastrzeżenia, to to, to można by jakoś schować, ale to udoskonalenie na przyszłość. No to co? Zobaczmy, jak działa. Gaszę światło i uwaga. Ło, nie, to wygląda świetnie. Ej, a inne kolory? Czerwony tak, czerwony dużo lepiej od niebieskiego. Yy, zielony też spoko. Dobra, biały. Biały jest najlepszy. To wygląda totalnie zarąbiście. I ja to muszę stąd odkleić i wziąć sobie do pokoju. Nie wszystkie printy jednak muszą być tak skomplikowane i długie w wydruku jak poprzednie. Niektóre drukują się bardzo szybko, a jednocześnie są bardzo przydatne. Na przykład takie. Każdy z nich drukował się około godzinkę, jeden pięćdziesiąt sześć minut, drugi godzinę i piętnaście. Ale co to tak właściwie jest? Otóż są to biurkowe uchwyty na kable U S B i uwierzcie mi, są mega przydatne. Sam z takich korzystam, no bo wyobraźcie sobie taką sytuację. Tu macie komputer, tu macie kabel do ładowania, kładziecie go na biurku, a ten po chwili spada. I właśnie do tego służą nasze trzymaczki. Montaż jest bardzo prosty, wystarczy tylko wziąć taśmę dwustronną, uciąć niewielki kawałeczek, przykleić do jednego, uciąć drugi kawałeczek, przykleić do drugiego i teraz możemy wkleić je do stołu. Cyk! Jeden siedzi, drugi też siedzi. To teraz weźmy sobie kilka kabelków i przetestujmy. Zacznijmy od tego mniej masywnego. Cyk! O nie! I widać, że jest problem z trwałością. Klipsy potrafią się zepsuć. Może ja za mocno coś zrobiłem. Dobra, dajmy temu jeszcze jedną szansę. Albo może ten kabel jest za gruby, bo... O, okej. Tym razem wszedł. Spróbujmy jeszcze z jakimś cieńszym przewodem. No, ten też wszedł, ale to wydaje mi się nie najlepsze. Spróbujmy ten bardziej masywny. I cyk! Jeden kabel. Teraz grubszy. Pyk! Też bardzo ładnie wszedł. I teraz ten najgrubszy. Pyk! Bardzo ładnie siedzi. Jak widać, ten model jest lepszy i dzięki temu możemy sobie wyciągać kabelki, ładować telefon, a te nie spadną nam na ziemię i nie będą robiły zbędnego bałaganu. Ale tej pierwszej wersji nie drukujcie jak coś. <laughs> Jako gracze co jakiś czas zmieniamy komputer. Nasz stary komputer idzie na sprzedaż, albo chowamy go do szafy, albo co gorsza znosimy go do piwnicy. Jednak ze starych komponentów da się zrobić naprawdę fajne rzeczy. Na przykład z takiego wentylatora od obudowy. Jeżeli takiego nie posiadacie, spokojnie wciąż można kupić go w sklepie za parę groszy. Wydrukowałem do niego bardzo fajną rzecz, która drukowała się siedem godzin i dwadzieścia dwie minuty. Jak widzicie, wydrukowały nam się takie trzy ładne zielone części. No to czas poskładać je do kupy i zobaczyć, do czego służą. Po pierwsze, to musimy włożyć tutaj. Po drugie, tą kuleczkę do mechanizmu tutaj.
Pyk, ładnie klikło. Teraz możemy zakręcić gwint, dzięki czemu całość jest sztywniutka i nie ucieka. Teraz możemy włożyć nasz wiatraczek dokładnie w to miejsce. Chyba, chyba tak będzie lepiej. Tu mamy narożniki, w których będzie ładnie się osadzał. A tu od góry zatrzaski, które powinny go złapać. Jest, jeden złapał. I pyk, drugi złapał. Wiatrak siedzi bardzo ładnie. Teraz możemy sobie go po swojemu ustawić i podłączyć do niego jakieś źródło zasilania. Ja skorzystam z akumulatora, bo będzie mi najprościej. Nawet te stare mocowania wykorzystam i nie będę musiał, kurczę, kabelków zawijać. Jeszcze minus i uwaga, działa! No i w ten sposób otrzymujemy własny biurkowy mini wiatraczek, który bardzo przyjemnie wieje po buzi, ale można wykorzystać go do jeszcze czegoś? Myślę, że skorzystamy z niego za chwileczkę. A teraz kolejny gadżet. Au! Na palce trzeba uważać. Kiedy poruszamy myszką po stole, często dzieje się jedna irytująca, szczególnie w trakcie grania, rzecz. Mianowicie chodzi tutaj o kabel, który sunąc po stole potrafi lekko przyhamować ruch myszki i odczuwamy takie nieprzyjemne szarpnięcie. Można się go pozbyć i jest na to patent, dostępny nawet w komercyjnej sprzedaży, ale po co mamy wydawać kasę? Po co mamy przepłacać? Można zrobić sobie to samemu na drukarce trzy D, a mowa tu o Mouse Bungee. Ja wydrukowałem moje w dwóch częściach, to drukowało się około trzech godzin, to drukowało się półtorej godzinki, no to zobaczmy, jak działa. Po pierwsze, całość jest naprawdę dobrze zaprojektowana. Tutaj mamy otwór, który idealnie pasuje z tą częścią i możemy to bez problemu złożyć, a całość trzyma się idealnie. Po drugie, ta szyjka jest bardzo elastyczna. Spójrzcie na to, nie łamie się, można docisnąć ją do samego dołu. O, prawie jak katapulta. Ale co najważniejsze, tu jest rowek, którym możemy poprowadzić kabel. Tak więc spróbujmy go włożyć. No i siedzi elegancko. I jak widzicie, w tym momencie nasz kabel nie ociera o stół, myszka chodzi płynnie i nie wkurza nas nic, co mogłoby zwisać z biurka. Zastanawia mnie tylko jedna rzecz. Tak, to jest dość lekkie, więc naturalnie może się przesuwać, ale rozwiązanie jest dość proste, prawda? Nawet w pokoju największego nerda, nie patrz tak na mnie, powinna znaleźć się co najmniej jedna żywa roślinka, tak dla ozdoby i ożywienia klimatu. Dlatego mam tutaj roślinkę i wydrukowałem do niej dwie przecudowne doniczki. Jedna składa się z trzech części, które drukowały się parę dobrych godzin. Jedna czerwona, druga czarna i trzecia biała. Jednak wydrukowałem jeszcze jeden projekt, tym razem z żółtego filamentu i tym razem, jak widzicie, jednoczęściowy, a całość wyszła właśnie tak. No i jak widzicie, jest to kostka z Mario. E, no dobra, ale czym jest ten pierwszy? Myślę, że część z was już mogła się domyślić. Pozwólcie, że poskładam go w całość. Przemo, czy wiesz, co to jest?
Totalnie nie wiem.
Totalnie nie wiesz? To czekaj. A teraz?
Pokeball?
Tak, to jest doniczka w kształcie pokebola. Nawet ma tutaj w środku dziurki, żeby można było podstawić pod nim jakiś talerzyk i żeby nasza roślinka po prostu w środku nie spleśniała. No to co? Przydałoby się zasadzić roślinkę. Ej, właśnie! Ale jeszcze to jest niewykończone. I jest jedna rzecz, którą chciałbym dzisiaj przetestować, bo wcześniej tego nie robiliśmy. Otóż kupiłem sobie kilka kolorowych farbek i pędzelki do malowania, dlatego to spróbuję pomalować na szybko na biało. Timelapsik.
Jeśli chodzi o moje zdolności malowania, to może nie są najlepsze, ale z daleka nie wygląda to tak źle. A jeżeli chodzi o naszego kwiatuszka, to już zdążyłem go przesadzić i... Wygląda on właśnie tak i według mnie druk trzy D wraz z żywą naturą wygląda naprawdę przecudownie. To jest totalny sztos. Tylko doniczkę jeszcze trzeba trochę przeczyścić. No spójrzcie sami, jak w memach. Ta doniczka ty, ta doniczka ten koleś, o którego masz się nie martwić. No, różnica jest spora. Warto było drukować, totalnie warto. W ogóle tego kwiatka to ja tak specjalnie wy-, wy-, wybrałem, bo mi się taki pokemonowy wydawał. Pasuje do niej, nie? Kolejny przedmiot to coś, co prawdopodobnie spodoba się każdemu z was, szczególnie graczom, a najszczególniej tym, którzy grają w C S A. Pierwsza część drukowała się dwie i pół godziny, druga cztery i pół godziny, a po wydrukowaniu prezentują się właśnie tak, więc teraz czas złożyć to do kupy. Ci, którzy grają, oczywiście wiedzą, że jest to karambit, jednak ja wydrukowałem go w dość specyficznych kolorach. To wciskamy tutaj. O, ładnie weszło. I teraz druga część rączki. Ją wkładamy oczywiście na górę. Jeszcze trzeba to mocno ścisnąć, żeby została jak najmniejsza szpara. I wychodzi nam coś takiego. No powiedzcie mi, powiedzcie mi, że to zestawienie kolorów wygląda źle. Gdybym miał takiego karambita w C S ie, nie oddałbym go za żadne skarby świata. A powiem wam jeszcze jedną ciekawostkę. Wydrukowałem również drugą wersję, która drukowała się tyle samo. Tym razem jednak ostrze jest z miedzianego filamentu, a uchwyt jest czarny, więc ją też złóżmy sobie do kupy. I zaraz zobaczymy, która będzie fajniejsza. I proszę bardzo, druga kosa również złożona. Ej, wygląda naprawdę potężnie. Z tej strony wyszła troszeczkę gorzej, bo drukowała się w ten sposób, więc ten spód zawsze wychodzi trochę brzydszy, ale wciąż to wygląda świetnie. Ciekawe, czy wbije się w karton. Ej, w ogóle Przemo, która według ciebie fajniejsza? Ta czy ta?
Ta miedziana.
Ta miedziana, nie? Taka poważniejsza, ale ta znowu jest taka ciekawa. Powiedziałbym, że wręcz taka toksyczna, bo to jest trujący karambit. Dobra, idziemy to sprawdzić. Szybki test, kto wygra, karambity czy kartonowa tarcza? Tutaj mamy trochę twardsze tworzywo, a tutaj trochę bardziej miękkie, więc zacznijmy od tego, bo to nie powinno się złamać. Uwaga! Ło! Ładnie weszło, wygląda na to, że będzie całe, zaraz to sprawdzimy. No to teraz to. I to też bardzo ładnie weszło w karton. I czy oba ostrza są całe? Uwaga! I jak widzicie, koniuszki są nienaruszone, niezłamane i nasze ostrza są całe. A tak serio, to myślałem, że się połamią. O nie! I ten się teraz troszeczkę skrzywił. Kolejna rzecz to również przedmiot żywcem wyjętym z gry, o której na pewno słyszeliście, a może nawet w nią gracie. Drukowałem ją czterema różnymi kolorami. Pierwszy z nich był czerwony, drugi zielony, trzeci niebieski, a czwarty biały. W sumie ciekawe, jak wielu z was domyśliło się, z jakiej to gry. Możecie napisać w komentarzach, a ta gra to oczywiście Among Us, a to jest właśnie z niej postać, którą, jak widzicie, trzeba poskładać, bo mamy tutaj kilka części. Jest tak, jest ciało, są flaczki, kostka i okularki, więc zaczynamy od tego, by włożyć flaczki. Cyk, wchodzą elegancko do środka. Teraz wkładamy do nich kostkę.
Cyk, również elegancko się klinuje. Teraz zakładamy sobie drugą część naszego ciała. I cyk, proszę bardzo, wygląda właśnie tak. No i teraz zostaje nam dokleić okularki. Ja do tego użyję taśmy dwustronnej. Ostatnio strasznie polubiłem taśmę dwustronną. I proszę bardzo, bardzo ładnie siedzą i tak wygląda nasza figurka. Co najlepsze, możemy ją rozłożyć i w środku mamy flaczki i kosteczkę, jednak brakuje w niej jednego drobnego akcentu. Bo w sumie fajnie byłoby, gdyby wyglądała bardziej kreskówkowo, jak na tym obrazku, bo wyglądałaby wtedy bardziej jak z gry. Więc farbki w dłoń i lecimy. Spróbuję to pomalować. Mam nadzieję, że mi pójdzie lepiej niż z kostką. Okej, i skończone, więc teraz spróbujmy to zmontować i zobaczmy, jak będzie wyglądało. Uwaga! Tak to właśnie wygląda. Powiedziałbym, że o wiele bardziej kreskówkowo, chociaż jest jeden problem, bo tutaj musieliśmy wykończyć markerem, bo, bo czarna farbka okazała się czarnym tuszem, który jest zbyt wodnisty, żeby malować, ale powiem wam, że to wygląda chyba całkiem okej. A, i miałem wam powiedzieć, do czego będę używał wiatraczka. A no właśnie, do tego, by suszyć sobie nim farbkę na moich świeżo pomalowanych printach. Dzięki temu będą szybciej suche. Ten model tak mi się spodobał, że wydrukowałem go w dwóch kolorach. I mamy też żółtego z czerwonym środkiem. Tak prezentuje się rozłożony, tak w całości. Ten prezentuje się tak rozłożony, no bo tutaj czerwony środek byłby trochę bez sensu, bo nie byłoby go widać. I teraz można sobie porównać. Tutaj mamy wersję niepomalowaną, a tutaj wersję pomalowaną. No i powiem wam, że chyba jest różnica. Ta wygląda na taką bardziej gołą. A a propos Amonga, mam jeszcze jedną malutką i to dosłownie malutką rzecz, która też wam się może spodobać. A są to klawisze do wymiany na mechanicznej klawiaturze, która, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, zobaczcie. Od teraz może mieć escape'a w kształcie Among Usa. No proszę bardzo, mamy guzik z figurką na górze. Ją też w sumie można machnąć farbką. Okej, moi drodzy, pomalowane, więc zobaczcie to z bliska. Wyszło nam coś takiego. Wydaje mi się, że z kolorkiem wygląda trochę lepiej, chociaż na pewno ten kolor siadłby lepiej, gdybyśmy dali na to podkład. Ale na to też jeszcze przyjdzie czas. Przecież nie mogę umieć wszystkiego robić od razu, co nie? Dla porównania tak czysty, a tak pomalowany. Według mnie o wiele fajniejszy. I można tym o tutaj na głowę postawić. Ej! Właśnie, pamiętacie, co obiecałem wam na początku odcinka? Idę zobaczyć, czy się wydrukowało. <clears throat> Nasz Pikachu, a raczej Koksachu jest już gotowy, więc czas oderwać go ze stołu. Pyk, bardzo ładnie odszedł i jak widzicie, na nim mamy dużo wsporników, które też oczywiście trzeba poobrywać. Obrywanie wsporników jest bardzo satysfakcjonujące. O nie! O nie! O nie, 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 nie! Nasz Koksachu spękał. Stop! Jak widzicie, wydrukowałem naszego Koksachu od nowa w domu, jest jeszcze większy, użyłem innych wsporników i wyszedł naprawdę genialny. No to jeszcze je poodrywajmy.
Elegancko oberwane, no i co mogę wam powiedzieć? Print według mnie wygląda przepotężnie. I ktoś z was wciąż dostanie takiego koksaczu. A jak to zrobić? Po pierwsze, subskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem. Po drugie, napisz w komentarzu, który dzisiejszy print podobał ci się najbardziej, albo jaki chciałbyś temat kolejnego odcinka z printami. Po trzecie, zrób screena tego komentarza i wyślij go na tego maila. Dodatkowo zapraszam was na poprzednie odcinki, a na dziś to wszystko. Pamiętajcie o promocjach na Ali i trzymajcie się ciepło. Cześć! No cóż, koksaczu, jednak nie byłeś taki silny.